Ziemia, jedyna planeta, na której organizmy żywe osiągnęły na tyle wysoki poziom rozwoju, by wymyśleć promy kosmiczne, broń atomową i walkę płci. Społeczeństwo, nad którym władzę niepodzielnie sprawowali mężczyźni, spychając kobiety do podrzędnej roli. Ten stan rzeczy nie mógł trwać wiecznie. Walka kobiet o należne im miejsce nareszcie wyszła z ukrycia. 16 kwietnia 1998 roku Międzynarodowa Liga Kobiet Walczących ogłosiła manifest, którego najważniejszym punktem było równouprawnienie każdym kosztem. 25 stycznia 2002 roku posiedzenie ONZ zostało przerwane przez wtargnięcie bojowniczek Ligi. Żądania przekazania władzy w ręce kobiet i odsunięcia mężczyzn od życia politycznego trafiły w próżnię, potęgując słuszny gniew gotowych do walki kobiet. 8 marca agentki Ligi dokonują ataku na transport 17 głowic nuklearnych przewożonych do bazy rakietowej w Colorado. Śmiertelny ładunek zostaje skradziony, a następnie użyty do szantażu rządów najważniejszych państw świata. 10 marca 2002 roku główna siedziba Ligi zostaje zaatakowana przez specgrupę do spraw walki z terroryzmem międzynarodowym. W ostatnim odruchu buntu ranna siostra Maria odpala głowicę. Reakcja łańcuchowa wywołana przez detonację ogarnęła cały świat, pogrążając go w piekle radioaktywnych odpadów i wahań temperatur.
Radioaktywne opady i gwałtowne wahania temperatury zamieniły pola uprawne w pustynię. Wyschnięte koryta rzek wypełniły się trującym szlamem, a toksyczne opary całkowicie zniszczyły atmosferę. Powierzchnia planety, niegdyś tak barwna i tętniąca życiem, przywdziała żałobną maskę czerwonej, wypalonej skorupy.
Z pogromu ocalało zaledwie 1200 uczestniczek tajnego zebrania Komitetu Centralnego Ligi. Ogromnym nakładem sił i środków te dzielne kobiety rozbudowały swe podziemne schronienie, tworząc zalążek nowego świata. Świata, gdzie jedynie słusznym ustrojem miał być matriarchat.
Po blisko 40 latach równowagę kobiecego świata zburzyło odnalezienie nienaruszonego hibernatora z męską zawartością. Nieprzytomnego więźnia postanowiono umieścić w bezpiecznym miejscu do czasu podjęcia decyzji.
Hej, siemaneczko wam wszystkim ludziska, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i zapraszam was na nową seryjkę, tym razem z gierki A.D 2044. Gra ta początkowo została wydana na komputery Amiga w 1991 roku, ale my gramy wersję pod Windowsa, która pojawiła się w 1998 roku z nową oprawą graficzną. Dodam jeszcze tylko, że fabuła nawiązuje do znanej kultowej polskiej komedii Seksmisja. No dobra, zostaliśmy rozbudzeni w jakimś pomieszczeniu. Może na początku obrócimy się w lewo. Podejdźmy sobie do stoliczka. Tu po lewej stronie znajduje się łyżka.
Kultury za grosz, żeby trzymać łyżkę pod stołem.
<laughs> No właśnie, żeby trzymać łyżkę pod stołem. Jeżeli ją weźmiemy, możemy sobie ją obejrzeć, klikając na oko po prawej stronie. Ale nie chcemy tego na razie robić. No dobra. Zobaczmy, co jest na stole.
Tyle tu jedzenia. I wszystko świeżutkie.
Sztuczne jabłko, a w jabłku znajduje się samonaprowadzające się śniadanie w formie skompresowanej. <laughs>
A co to za paskudztwo? Piwa tu nie mają?
To jest jedyny tekst, który zapamiętałem z całej gierki. Ja grałem w tą grę chyba z 16 lat temu? Nie wiem, nie jestem pewien, strzeliłem po prostu. Tu znajduje się przykrywka przykrywająca. <laughs> Fajny tekst. W środku znajduje się zupa.
Znajomy zapach.
Smaczna zupa regeneracyjna.
Paluchami do zupy? No nie, z kim ja muszę pracować?
No właśnie, paluchami zupy zjeść nie możemy, ale po to jest nam potrzebna łyżka.
Dobre.
Dobre. Okej. Z tego co pamiętam, znajdują się gdzieś tu jeszcze zapałki.
Musimy iść teraz do naszej kapsuły, z której się obudziliśmy. Obrócimy się w prawo. Jest tutaj toaleta. Nie moglibyśmy z niej skorzystać, gdybyśmy nie zjedli najpierw zupy. Wejdźmy na górę.
Nareszcie sobie ulżę.
<laughs> Przykrywka sedesu. Ale nie, najpierw obejrzymy sobie modne gumiaki.
Jakie porządne gumofilce.
Za nimi powinien znajdować się żeton. Okej.
No tak, nic się nie zmieniło od moich czasów. Wody jak nie było, tak nie ma.
Wody jak nie było, tak nie ma. Ale tu na ścianie znajduje się lustro, które również musimy sobie zabrać.
Dlaczego kobiety zawsze zostawiają opuszczoną deskę?
No właśnie, dlaczego? To jest pytanie. <laughs> Mamy również historyczną gazetę z roku 1984. Okej, w tej lokacji zrobiliśmy wszystko, tak więc zejdźmy z powrotem na dół.
Zjeżdżam stąd.
Udamy się teraz w prawą stronę. Otworzymy przycisk otwierający kapsułę hibernacyjną.
Fajna zabawka.
Zrobimy na nią zbliżenie.
Mięciutko, cieplutko.
<laughs> Tu z prawej strony, jeżeli uda nam się jakoś obrócić, znajdują się papierosy.
Sporty? Moje ulubione.
Sporty! No właśnie, czy kiedyś była taka marka papierosów? Piszcie mi w komentarzach. Mnie na pewno nie było w tamtych czasach. 84 rok. <laughs> Mówię, że mnie nie było w tamtych czasach. Akcja gry rozgrywa się w 2044 roku. No właśnie, nie było mnie w tamtych czasach. Dobra, zwróćmy uwagę na te papierosy. Przyjrzyjmy się bliżej. Możemy wyciągnąć sobie jednego papieroska i odpalimy go naszymi znalezionymi zapałkami.
Będzie on nam potrzebny, aby wydostać się z tej lokacji, ale na początku zwróćmy uwagę na ekran wideo kałchoźnika.
Siostro, pamiętaj o Dniu Amazonki. Uczcij to święto wzmożoną pracą.
Mamy tutaj jakieś informacje.
Najnowszy proces naturalizacji przebiega łatwo, szybko i przyjemnie.
<laughs> Zespół badawczy numer 8 udoskonalił proces naturalizacji.
Tylko nasza liga gwarancją sukcesu.
Okej, dobra. Podejdźmy sobie do drzwi. U góry znajduje się przeciwpożarowy czujnik dymu. Musimy użyć na nim naszego papieroska. Poczekajcie, chyba w ten sposób. Coś nie wychodzi. Czy on jest w ogóle odpalony? No właśnie, zgasł, dlatego nie możemy go użyć. Musimy odpalić go ponownie. I teraz użyjemy go na przeciwpożarowym czujniku dymu.
Halo, jest tam kto?
No właśnie, wchodzi zautomatyzowany robot kobiety. Musimy go szybko pocałować.
Tam twoje miejsce.
Auć!
<laughs> Niestety nie udało się, nie zdążyliśmy. Ale tak to już jest z Windowsem 98. Nie wszystko działa tak, jak powinno. Okej, odpalimy sobie papieroska jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz się uda. Szybko zgasł. Okej, spróbujmy.
Znowu brykamy.
No właśnie, jak było to w filmie Seksmisja, kiedy pocałowaliśmy kobietę, ona traciła przytomność i tak samo jest w gierce. Pocałowaliśmy kobietę robota, no i ona też prawdopodobnie straciła przytomność. Odłóżmy sobie naszego papierosa i wyjdźmy na zewnątrz.
A teraz na świeże powietrze.
A teraz, na świeże powietrze, znajduje się tutaj jakieś pomieszczenie, ale na początku pójdziemy sobie w prawo.
No nie, znowu jakaś blokada?
No właśnie, jest tutaj zapora laserowa, nie możemy przez nie przejść. Ale do tego celu użyjemy naszego lustra.
Uff, poszło.
Poszło. Wiązka laseru została przerwana i laser się wyłączył.
Kolejne drzwi. Dlaczego nie jestem zdziwiony?
Póki co pójść tam nie możemy, ale przyjrzymy się apteczce, która znajduje się po prawej stronie.
Co to za znak? Wygląda znajomo.
Wieko apteczki. A co mamy w środku?
Nie mają co włożyć do takiego pudełeczka?
Hehehe. <laughs> Mamy tutaj maskę przeciwgazową. Zabierzmy ją do naszego ekwipunku. Kiedy obrócimy się w prawą stronę...
Ten symbol. Pamiętam dokładnie.
MO. Historyczny znak firmowy Policy Myśli.
Aż się prosi, żeby coś tam wrzucić.
Tu wrzucaj donosy. <laughs> Nie mamy żadnych donosów, nie możemy nic tam wrzucić. Ale zobaczcie, co się stanie, kiedy otworzymy sobie te drzwi.
Stop.
No tak, nie usłyszeliśmy do końca dialogu. Mogliśmy ją pocałować, ale prawdopodobnie znowu byśmy dostali jakiegoś kopniaka w dziób. Tak więc nie będziemy tego robić. Udajmy się z powrotem na lewo i wejdziemy sobie do tych drzwi, które znajdują się po tej stronie.
Uuu, ale zapaszek.
<laughs> Czujesz ciekawy zapach. Pojemniki zsypowe.
Znajoma krata.
Drugi pojemnik na ścianie. Suchy chleb dla konia. Krata z dziwnego metalu. Wejść tam nie możemy.
Czy to wojna domowa?
Mamy mocne nici. Tak jak powiedziałem, wejść tam nie możemy, ale kiedy odwrócimy się w prawo, do szmaty szmata, a będziesz bogata. Cóż za wspaniała myśl.
Ciągle śmierdzi.
Ciągle śmierdzi, właśnie. Ale po to jest nam potrzebna maska przeciwgazowa. Dzięki temu będziemy mogli zejść na dół.
Gdzie ja jestem?
Rura zsypowa. <laughs> Ścianka pojemnika na śmieci, nadająca się do odzysku.
Coś dymi.
Coś dymi. Piec do spalania śmieci. Na razie tego otworzyć nie możemy, ponieważ nie posiadamy rękawiczki.
Wózek jak wózek.
Wózek jak wózek. Zobaczmy, co znajduje się w wózku.
Uniwersalne narzędzie palacza piecowego.
Mamy pogrzebacz, który będzie nam potrzebny w dalszej rozgrywce. Ale na razie przesuńmy sobie ten wózeczek. Zwolnimy... Gdzieś tu jest zwalniacz hamulca.
Pojechał!
Pojechał!
I wrócił.
I wrócił, czyli musimy odwrócić się z powrotem.
Stoi i sapie.
Hamulec ręczny, musimy go zwolnić. Dzięki temu wózek nie będzie wracał z powrotem.
Pojechał!
No właśnie, stoi w miejscu, tu znajduje się kamień, a pod kamieniem znajduje się przestraszona szara mysz. Wózek wrócił, ale cel został osiągnięty. Okej, wejdźmy przez te drzwi do środka. Może odwrócimy się w drugą stronę. Zajrzyjmy do starego cynkowanego wiadra. Mamy tutaj metalowy bolec.
Ładny warsztacik.
Uchwyt szuflady. W środku znajduje się młotek. Ale przyjrzyjmy się bliżej wiertarce stołowej.
Niesamowite. Nawet to działa.
Właśnie, musimy tutaj przewiercić nasz żeton i połączyć go z mocną nicią. Okej, o to nam chodziło. Wejdziemy teraz po schodach do góry. Tam jest jakaś szafa. Może się jej przyjrzymy z bliska.
Ciężkie, zatęchłe powietrze.
<laughs> W środku znajduje się rękawica. A po prawej stronie, gdzie pojawiła się lupa... Nie wiem, czy tutaj uda nam się z tej Nie wiem, czy uda nam się z tej <laughs> Nie wiem, czy uda nam się z tej perspektywy tam zajrzeć, ale z tej na pewno.
Czy tutaj coś leży?
Tak, starodawny klucz, który będzie nam za chwilkę potrzebny, aby otworzyć te drzwi. Tak więc podejdźmy do nich. Znajduje się standardowy zamek w kracie. No a jak możecie zauważyć, znaleźliśmy się w tym miejscu, gdzie z prawej strony wchodziliśmy właśnie do tego sypu śmieci. Musimy udać się teraz pod drzwi posterunku policji, że tak powiem. Tu wrzucaj donosy, ale my nie mamy żadnych donosów, ale wrzucimy tam przestraszoną szarą myszkę. <laughs> Jak widać, kobieta robot przestraszyła się
Faceci górą.
i uciekła do toalety. Możemy zresztą zobaczyć, odwrócić się w tamtą stronę.
Nareszcie telewizja. No nie, nie działa.
<laughs> Monitory obserwacyjne. Zwróćcie uwagę, że znajdują się tu drzwiczki biurka.
Znowu szyfr? Co ja jestem? Arsène Lupin?
Arsène Lupin? Musimy wbić szyfr, niestety go nie znamy.
Zajęte.
<laughs> No właśnie, zajęte.
Może to coś ciekawego.
Ściśle tajne.
Zosia, Basia, Asia, Danka. Co to ma być? Lista gości na piżamowe przyjęcie?
<laughs> Teksty w tej grze są naprawdę fajne. Okej. Musimy wyłączyć lampę.
Jeszcze tu leży?
Niestety zamknięte.
Niestety zamknięte.
Jaki dziwny klucz. Takiego jeszcze nie widziałem.
Klucz magnetomechaniczny.
Te drzwiczki można otworzyć jedynie bazuką.
<laughs> Te drzwiczki można otworzyć jedynie bazuką. Z tego co pamiętam, chodziło tu coś o zgaszeniu tego światełka przy lampce. Ale nie pamiętam za bardzo. Dobra, mniejsza z tym. Podejdźmy sobie do drzwi, które znajdują się po lewej stronie. Areszt tymczasowy. Zamek na klucz magnetomechaniczny, który przed chwilą sobie wzięliśmy. Tak więc otwórzmy sobie tą osłonę.
Halo, jest tam kto?
Nie karmić więźniów. Tu znajduje się jakaś kartka, którą możemy przybliżyć sobie pogrzebaczem.
Przynajmniej będę miał kontakt ze słowem pisanym.
Mamy tutaj numer
Naciskała 3, 8, 7, 1?
3871. Okej. Podejdźmy do sejfu, którego wcześniej nie mogliśmy otworzyć, ponieważ nie znaliśmy kodu.
Co by tu wystukać?
3, 8, 7, 1.
Tu nic nie ma.
Okej, moi drodzy, w tym miejscu zakończymy sobie ten odcineczek. Mam nadzieję, że nowa seryjka wam się spodoba. Jest to stary klasyk z mojego dzieciństwa, pierwsza gierka przygodowa, od której tak naprawdę rozpocząłem przygodę z tym gatunkiem. Tak więc dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, piona!